Cześć, siemanko, z tej strony Vito. Jest Phasmofobii.
Wszyscy ready dali.
Potem mister Twister dołączył do crossout kropka net. O no jest, a czemu znowu jest miniaturka tego Minecrafta?
No bo ona się tak ustawia.
W tej chwili ogląda jedna osoba. Wow.
Działa. Okej, już startujemy, już. Ruszamy, startujemy.
<laughs>
<laughs> Rakieta startuje.
Stres z transmisją.
Jaka mapa miśki.
To są Czechy, oni nie zrozumieją.
Przygadaj po polskiemu.
Gadali, oni, mówi, oni się pytali, czy my Polacy.
<laughs>
My Poloki jesteśmy.
O, logi mam, co jest? Czemu ja wziąłem chłopie termometr i E M F-kę?
Nie wiem.
Jestem zjebany. Ja biorę U V. A my gram na koszmarze. Uje, jakie mam lagi, ty? Który to ty jesteś?
Jestem... Yy, nie wiem, w drzwiach stoję.
A, ty... Nie, jesteś taką babką, chłopie, z Spirit Boxem.
O tak, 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 ja mam Spirit Boxa.
Trzeba korki włączyć, nie? Przydałoby się.
Budzi korki.
Jak coś, to jest ten...
Oni stoją w korytarzu ciągle.
Jak się nazywa to kółko w piwnicy?
Nie wiem.
Bo to jest kółko w piwnicy.
Gdzie on jest?
Legendarny przedmiot.
Darwy? Gdzie on jest? To jest ta czaszka tu jest. W tym.
Gdzie?
Pokoju garażowym.
To idę, mam aparat.
Gdzie ten sfel jest?
Oni chyba nie wiedzą, gdzie to jest.
Ty wiesz?
No nie.
Nie,
No ja mam ten. Pałkę, ale nie wiem, gdzie on ten.
nie tu było. On to rozbił.
W pokoju dziecka mało... dziewięć stopni jest w pokoju dziecka.
Jak to gdzie, ile jest?
osiem już jest. To jest chyba tu. To to jest tu.
No sprawdź tego bez... Kurwa, Besa, Spirit Boxa jak... Jara.
On tu nie rozbił. Tych żarówek.
Oczywiście, że nikt nie wziął Spirit Boxa. E, kurczę, I M F-ki.
Co wziąłem kadzidło bez tej zapalniczki.
U V K.
Ten czarnuch zostaje na zewnątrz, jakby on chyba na domu jeszcze wszedł.
Ktoś zrobił drugie zdjęcie tego... Tego koła. I M F piątka.
Są dwa dowody?
Tak. Trzeba im powiedzieć jakoś.
Pewnie tak nie zrozumieją. Anta trzeba zrobić.
Sześć palców, sześć palców ma. Obakę.
A orbę?
Obakę jest, no przecież sześć palców ma. Nawet mogę zrobić, nawet mogę zrobić zdjęcie. Zobacz. Na zdjęciu.
O, na zdjęciu to nic nie widać.
Jak się mówiło na tym czasie, żeby słuchać całej mapy?
A.
To powiedz im po angielsku.
Bakę. Powiedziałem po angielsku.
Pakiet?
Bakę, bakę. Wejdziemy, czy zadanie robimy?
A jakie są zadania? Zdjęcie ducha. Czujnik ruchu można zrobić.
Zdjęcie zeszło.
Wszystko można zrobić.
Co to wiem robić? Czekajcie.
No. Ej, to trzecie to jest... Że ma świeczkę zgasić?
Ta. Jeszcze zdjęcia trzeba zrobić.
Hunt jest? Hunt jest! Bo te cepy odpalili ten krąg.
Serio?
O. A, ciekawe, czy zdjęcie zrobili ducha. A zrobili! I w sumie.
Ej, usuń zdjęcie, czy kto nie usunął.
Ja usunąłem, oni nie usunęli. Koniec jest.
Nie ma końca.
Hunt jest cały czas, nie? Tak.
Nie wiem, ale koniec jest. I prąd wywalił.
Wyłączyć.
Mamy wszystkie zadania, tylko zdjęcia trzeba zrobić.
Zdjęcia można zrobić do sobie wszystkiego. Zmoknięte świeczki, soli. Hunt jest chyba, nie?
Kurwo. Kadzidło spaliłem.
Też spaliłem.
Widzisz, cepie.
Co ty robisz?
Nie idzie to.
No, zostaw te drzwi!
Ich nie otwieram. Jest, jest zdjęcie rób.
Czego zdjęcia chcesz zrobić? A soli. No ale to co nie usuwałem tych zdjęć.
Jest aparat.
No w pokoju. Jest full, jest full. Chodź.
Ale dwa są złe.
No ale oni nie usuwają tego.
Ek! Usuń zdjęcie, kolego. Kolego. Oni nie żyją.
Serio obaj?
Bo nie ma ich tu.
Zobaczmy. Wejdź, bo ona zaczyna odjechać. Możemy.
<laughs> Ja, co za cepy.
Wow.
Ale dobrze nam poszło. Dobra, weź tych cepów wyrzuć. Bo oni i tak nie poloki.
Jakiś beczka wszedł. Siema.
Siema.
Pfu.
Ma.
Megalodon.
<laughs> Megalodon. Mocno.
Tak Glewooda gramy, się nie bójmy. Twoje itemy chyba się dodały, nie?
A.
A nie mam lepszych itemów? Ciebie? Niektórych?
Możliwe, że są.
Poczekaj, ja zobaczę, co ja mam lepszego niby.
Ja mogę świeczki kupić lepsze.
Ja mam leki lepsze.
Ja wszystko mogę, ja leki też mam lepsze.
Ale ty masz to drugie level, ja mam trzeci.
Ale mogę włączyć, bo mam drugie włączone.
No to włącz. Wszystko na najwyższy włącz.
Latarki trzeba dodać na nich. A czy masz to na głowę?
A na głowę mam dwójki. Trójki nie mam.
To, no to dodaj na głowę.
Są! Przecież.
To ready. Umiecie w Phasmo grać?
No tak, poniekąd.
No ja coś ogarniam.
Dobra, wykierujemy was.
Dobra, ja biorę Dotsa książkę i tego, krucyfiksa jak coś.
Wykierujesz ich?
Wykieruję. No nic wykieruję.
I latarki sobie nie wziąłem. No to bez latarki gram. I koście z tym pokoju z komputerem.
Ja nie mam... No to idę zrobić zdjęcie.
Na łóżku.
A nie mam nic do wykrywania.
Jest to, jak to się nazywało? To co robi dyn, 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 dyn.
Ja zawsze mówię na to grajek. Ja nie mam nic do wykrywania, żeś zabrał wszystko.
Dobrze.
Przecież oni zdechną na tym chłopie koszmarze.
Może jest łatwy.
No ale chłopie, jak on ma dziesiąty level.
Włączyliście prąd?
Ja, ja nie włączałem.
pięć, sześć, pięć.
Nie no, jest włączony.
Oj, tu jest trzy. Ale może jeszcze ciekawe.
Gdzie? Gdzie masz trzy?
W korytarzu, na korytarz.
Tutaj, by- tutaj jest sześć stopni w tym pokoju, gdzie jest laptop. Nie wiem, czy to nie będzie przypadkiem ten pokój.
Tu jest trzy, trzy są tu.
Nie, to będzie dopiero.
Dobra.
Są dwa.
Może nie odpowiada jak wszystkim naraz. Ej, w sufit wdepnął. Nie ma tej.
Gramy na jeden czy na dwa dowody?
Dwa.
Discorda wywaliona, nie wiedziałem.
Dobra.
Ej, daj ten aparat.
Patrz E M F. Sprawdź E M F.
Czwórka.
Nie to, masz E M F.
Czwórka jest.
Jakieś dowody?
No nie. Można tego, orba sprawdzić. Gdzie ten ziomek jest z kamerą. Jakie mam zadanie w ogóle? Świeczka, a świeczki w ogóle nie, ale są to lepsze świeczki.
No.
Co? To jest świeczka?
A.
Kurde.
Kurwa, ten duch nic nie robi, kurwa.
Co?
Orby są.
Dobra.
Orby są, orby, orby.
Zdjęcie usuńcie jedno jest.
Co zrobił? Zdjęcie jednogwiazdkowe. To dwa.
Nie wiem, ogólnie to zdjęcie w ogóle ktoś zrobił kanapę. Zdjęcie.
<laughs> No właśnie. O, ale rzuca.
Idę po sól jeszcze. O, bo to nie był szybki duch. Udało się go fajnie. Pobawić się wokół kuchni, nie?
Zimna temperatura.
Zimna temperatura.
<laughs> Zimno.
<laughs> Zimno jest.
<laughs> Zimno. <laughs>
Zimna temperatura jest jak coś.
Ale było... <laughs>
Halo, słychać mnie?
Jest słychać.
Słychać.
To, to mamy orby i <laughs> zimną temperaturę.
<laughs> A mi...
Mamy jakiś przedmiot do wywołania hunta, czy nie?
Przedmiot on powiedział.
Jak się nazywa?
Jest to, co robi dyn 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 w tym pokoju dziecka.
Muzyczka jest.
Pozytywka.
Troszeczkę jest.
<laughs> Zimno jest.
<laughs> Zimno jest.
To możemy hunta zrobić, jak chcecie.
Dawaj Rohanta.
W kuchni możemy.
Ja, ja, czemu ten, ten tam został?
Zdjęcia zróbcie ktoś.
Nie Han to za wolno jest.
Ile tych zdjęć?
Ja już zrobiłem.
<laughs> Właśnie nie wiem.
Jaki wolny jest ty.
O!
Ja wyjebał się.
Nie, nie, nie.
Trzeba odpalić to kadzidło?
Zdech jeden.
A jeden znak.
Ja nie mogę. Patrz, ile on tych zdjęć natrzaskał. A nie.
Też się wyjebie zaraz.
Ej, chłopie.
Jest, gdzie jest szafa?
Na korytarzu. Tu, no dawaj.
Szybki jest teraz.
No bo sól go zatrzymywała.
Z Revenant chyba.
Nie pasuje Revenant. Bo zimno jest.
Jak nie. Ale Hantu, Hantu to by mu para z ryja leciała.
A Revenant ma jakąś nową nazwę, czy nie?
Co?
Czy Revenant ma nową nazwę?
A bo ty masz po polsku grę, to tam są jakieś dziwne nazwy.
Dobra. Wiesz, co to za duch? Mniej więcej, czy nie?
<laughs> Cynie, wiesz jaki to tak cynie. Revenant to jest.
Możemy chyba Revenanta wykreślić.
Jak wykreślić? <laughs> Taki szybki był. Może...
A on gdzie poszedł, ty? Ma zdjęcia usunąć, a nie. Kasuj to z internetu.
To nie, niezłe on zdjęcia ducha zrobił, jak żadnego nie ma.
No bo było full, a on zaczął natrzaskać <laughs> zdjęcia.
<laughs> No właśnie. No właśnie.
<laughs>
Ten Megalodon to niezły agencik. <clears throat>
Ej, ale nie zaliczyło, aha, bo ten typ zdechł. Nie zaliczyło nam, że uciekliśmy mu. Weźcie te zdjęcia pousuwajcie.
Wyłączyłem korki jak coś.
Ale to nie jest Hantu, to z Revenant zostaje tylko.
Co?
Jur, no Jura za szybki i Andrea też za szybki.
Zdjęcia usuń. Albo ten twój ktoś.
Ja usunąłem.
No nie do ciebie, do tego typa mówię.
A.
Żeby zdjęcia pousuwali, bo to jest chyba tragedia.
Różowy. No to ten Megalodon jest różowy.
Ja.
Ja już pozaznaczałem, żeby usunął.
O ja. To jest różowy. O, spalił się krucyfiks. A ten jak tu leży, chłopie, na kaloryferze. Rozwalił się na skubany.
To Revenant jest, jedziemy.
No ale to nie uciekamy mu tego? Nie robimy mu zadania ostatniego?
A ja nie mam kadzidła.
Ja mam kadzidło. No to chodź porolować go. On ten, ten typek też ma kadzidło.
Ja mam leki tylko. <laughs> Co jak leży?
Patrz, rozwalił. <laughs>
To nie ma tego.
Prąd jest wyłączony.
Wyłączyłem korki.
On ci właśnie idzie za tobą i ci mówi, że
Po co?
Nie włączaj, Hantu sprawdzimy.
korki.
To nie jest Hantu. Chyba.
Nie no, ziomek, nie dość, że nam troluje grę, bo zdjęcia źle zrobił, to się wywalił na kaloryfery. <laughs> Ciepło mu w plecy. Tak bardziej w głowę mu ciepło.
Trzeba go jakoś wkurzyć. Weźmy coś powiedz niemiłego.
Nie, bo mu zimno jest. Jemu nie można nie go. Ej!
Gdzie jest?
Przypadkowo Skype'a.
Tu jest! A szybki jest.
Ktoś, ktoś zdechł.
No nie, no ten typek zdechł!
Weź kadzidło i do szafy idziemy.
No czekaj, są...
Poczekaj.
Znaczy, podpaliłem. Nie mogę biec. Dobra, dawaj, dawaj, dawaj. Zamykaj to. Ofaj to.
A leciała mu para seria, bo ja nie patrzyłem.
Mam na streamie jest ten. Jeszcze...
No, to zobaczę.
Czekaj. Chyba nie leci... Nie wiem, musisz zobaczyć ty, bo ja się nie wiem.
Czekam. <laughs> Tam jeszcze stoimy przy stole. Nie leciało, no, no to Revenant.
Ale stream czasami oddaje.
Nie no, nie widać, widać by było.
Koniec Hunta. Nie, jeszcze nie. Ej.
Jakby szafę nam otwierał.
Bym miał chłopie winstreaka. Lepszego niż Nathan. Tylko... Ej!
<laughs> Jak otworzył.
Widziałem. Widziałem go. Już kadzidło działa.
To Revenant chyba, nie? Revenant to jest. I nie zaliczyło nam zadania.
No bo ten typ zginął.
Ja. No tak, a wcześniej ten Megalodon.
A ten Megalodon jeszcze nie tego nie zrobił, <laughs> nie zrobił zdjęcia i usunął. Jurej.
To jak on taki szybki był?
Świetnie poszło.